Siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Wszystko o Sporcie, gdzie przeanalizujemy sobie ostatni mecz Górnika Zabrze z Legią Warszawa, gdzie doszło do wielu kontrowersji i troszkę się zdenerwowałem generalnie przebiegiem tego meczu, ale to opowiem wam w tym odcinku i zapraszam do oglądania. Więc tak, mecz się bardzo fajnie zaczął. Górnik strzelił bodajże tam w 30 którymś minucie tam na 1-0, Paluszek strzelił z główki. Potem Legia generalnie całą pierwszą połowę była zablokowana, nie umieli totalnie praktycznie wyjść z własnej połowy, Górnik cały czas nacierał, był dużo lepszy. Początek drugiej połowy Krawczyk strzela na 2-0, już praktycznie Górnik już grę ustabilizował. No i generalnie w dalszej części meczu Legia potem w 65 minucie podaje, że tam 70 już zaczęła tam powoli nacierać, powoli zaczęła tworzyć sytuację, ale też nie było na tyle groźnej sytuacji, żeby do czegokolwiek tam doszło. No i doszło do pewnego rożnego, bodajże chyba 75 minuta, dośrodkowanie. No i moim zdaniem duża kontrowersja, że Jansen sfauluje Jędrzejczyka. Moim zdaniem, ja też nie mogę być stronniczy, bo jestem kibicem Górnika, no ale moim zdaniem tam nie powinno być karnego, no bo jak fizycznie człowiek może skoczyć i z rękami w dole. No i moim zdaniem tak wyglądało, że Jędrzejczyk nabił się na rękę Jansena i moim zdaniem nie powinno być tam karnego. Moim zdaniem bardzo duża kontrowersja. Generalnie potem po tym karnym, czyli szalonym do Legii, bardzo mi się nie spodobało zachowanie Josue. Podszedł do bramkarza Górnika, zaczął mu tam coś wypowiadać w twarz, bardzo niemiłe słowa. No i bardzo mi się to też nie spodobało, moim zdaniem powinni go ukarać. Mam nadzieję, że to zrobią. No ale no mówię, no, że jak Legii nie pomoże, zawsze sędzia pomoże i taka jest niestety prawda. No ale no mówię, do rzeczy. Moim zdaniem bardzo duża kontrowersja, nie powinno być tam moim zdaniem karnego. Po karnym jest kolejna akcja Legii i faul Jansena drugi. No i czerwona kartka, druga żółta. Moim zdaniem, czy faul na kartkę był, tylko moim zdaniem nie powinno się od razu dawać drugiej żółtej zawodnikowi, co przed chwilą sfaulował, jeszcze to jako podwójna kara, no bo pierwszy to był karny, od razu został żółtą, to jeszcze okej, da się zrozumieć, jakby to był jakiś ewidentny faul. No i potem był ten faul od tyłu, no był to faul na kartkę, tylko w takich okolicznościach ja bym jeszcze kartki im za to nie dawał. No i druga żółta. Gra Górnika się totalnie posypała. No i 92 minuta, dośrodkowanie w pole karne, zgranie głową i bramka na pustą. No i 2-2. No i już wtedy wiedziałem, że jest ogromna lipa, już się modliłem, żeby tylko ten mecz jak najszybciej zakończyć, żeby jeszcze oni tego nie przegrali. No ale mówię, moim zdaniem dużym winowajcą z tego meczu jest sędzia. No i moim zdaniem PZPN powinien zareagować, bo i powinien jakąś karę dać Łukaszowi Kuźmie, bo tak nie powinno to wyglądać. No bo to strasznie przypadkowa sytuacja, bo moim zdaniem naprawdę tam nie powinno być karny, bo jakby taki był duży ruch ręką, a to było dosłownie, on był skok, ręka do góry, no i Jędza poszedł głową, no i trafił mu w tą rękę, no i padł na ziemię. Bardzo duża kontrowersja, ale no cóż, taka jest piłka, trzeba żyć dalej. Następny mecz w piątek z Jagiellonią, mam nadzieję, że wygrają. Sam będę na tym meczu, więc może jakiś vlożek wleci i zobaczymy. Relacjonuję może wam ten mecz. No i to tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania kanału, waszych opinii w komentarzach, no i nara.
If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking